Pomyślałem sobie, że, że czas jest zacząć mówić o moim nowym projekcie Lomi Lomi Sensual Dance, o którym już napisałem artykuł na mojej stronie internetowej, ale pomyślałem sobie, że może warto o tym coś opowiedzieć. Słuchajcie, moja droga z masażem Lomi Lomi, ci, którzy mnie oglądają na co dzień, czy którzy mnie znają, to już wiedzą, że już dość długo jestem z masażem Lomi Lomi. Jest mi z tą przygodą bardzo dobrze. Odkrywam na co dzień jego kolejne nowe ścieżki, ponieważ uważam, że już teraz dzisiaj z tej perspektywy doświadczenia kilkunastoletniego, że tych form masażu Lomi Lomi na Hawajach było wiele. I tak samo ilu jest masażystów Lomi Lomi, tyle jest form masażu Lomi Lomi. Natomiast odkryłem w pewnym momencie, że, że tak jak niektórzy z moich znajomych masażystów, którzy zajmują się już od kilku lat masażem Lomi Lomi, że, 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 że coś mnie usztywnia w tym masażu, że ten masaż jest troszeczkę zbyt ograniczony formą, formą, która została nam podana na szkoleniach przez naszych nauczycieli i w którą weszliśmy ze względu, z różnych względów, ze względu na trudności techniczne związane z wykonaniem tego masażu, czy też ze względu na konieczność, naszą konieczność podążania za tym, co pokazał nam nauczyciel. I tak jak na początku jest to dobre, jest to konieczne w przypadku nauczania się masażu Lomi Lomi, żeby poznać szczegóły techniczne tego masażu, żeby wiedzieć, jak go poprowadzić, żeby nauczyć się postawy przy stole, żeby sobie nie szkodzić, żeby kręgosłup odciążyć. Tak w pewnym momencie, kiedy już mamy ogarnięte te nasze podstawy techniczne, to, to samo doświadczenie z tym masażem pokazuje nam, że jest w nim coś więcej, ponieważ zaczynamy się w tej formie troszeczkę nudzić i sami czujemy się usztywnieni. I tak samo mamy wrażenie, że ci klienci, którzy doświadczają tego masażu, nie doświadczają tego, co moglibyśmy im dać. Dlatego w pewnym momencie puściłem się tej formy i zacząłem szukać i dzięki temu ten masaż stał się prawdziwą sztuką dotyku, jaką jest, niewątpliwie. Transformującą sztuką dotyku, zmieniającą wszystko. Żeby ten masaż miał taką moc, to no, należy najpierw pozmieniać troszeczkę w sobie. No i tutaj ta zmiana między innymi zaczęła się u mnie właśnie od techniki. No i w pewnym momencie przybrała formę taneczną, formę tańca, formę rozmowy z, z drugą osobą w trakcie sesji, e, rozmowy w tańcu. Tak jak w tangu e, partner prowadzi partnerkę, ona się mu poddaje, tak myślę, że tutaj w przypadku tej formy Lomi Lomi jest podobnie. I wiele osób, które no, uczestniczy w moich kursach, w warsztatach, namawiało mnie do tego, żeby właśnie taką formą z innymi się dzielić. Wiele osób przyjeżdżało na, na, na masaż po to, żeby nauczyć się ode mnie, w jaki sposób ja puściłem formę. Wiele osób też pytało mnie, w jaki sposób ja to robię, że ten masaż za każdym razem jest inny. No i wpadłem na taki pomysł, żeby właśnie zorganizować taki kurs i, i nazwać to taką formą Lomi Lomi Sensual Dance, ponieważ sam otworzyłem się na to, żeby nauczyć Was, w jaki sposób się puścić tej formy, w jaki sposób na podstawie swojego doświadczenia ja tej formy się puściłem i w jaki sposób ja prowadzę ten masaż i w jaki sposób Wy ten masaż możecie prowadzić, tak żebyście mogli wskoczyć na zupełnie inny poziom masowania. Nie na poziom odtwarzania poszczególnych ruchów postępujących w kolejności po sobie, tylko na poziom doświadczania przepływu i na podstawie tego doświadczenia, wsłuchiwania się w ten przepływ, w to, co do Was przychodzi, oczywiście pozostając w uważności na drugą osobę, prowadzić ten masaż w taki sposób, aby stał się on sztuką dotyku, a nie zwykłym odtwarzaniem tego, co się nauczyliście w trakcie kursów. Oczywiście też moje doświadczenie z masażem tantrycznym i doświadczenie z pracą w, z nagością dużo mnie też nauczyło. Dostałem w ten sposób informacji o tym, że, że warto też taki masaż prowadzić bez chusty, czyli w nagości, więc ten masaż skierowany jest tylko i wyłącznie do osób, które na taką nagość są gotowo, gotowi i chcieliby doświadczyć tej pracy w takiej formie. Nie w formie, która ma wymiar stricte seksualny, tylko wymiar nagi, taki, jacy jesteśmy naprawdę. Wymiar, który stwarza warunki do tego, żebyśmy pokazali się w prawdzie, ponieważ kiedy jesteśmy nadzy, to już nie mamy nic do ukrycia. I właśnie takie jest Lomi Lomi w wersji Sensual Dance. Nagość, kochani, nie jest żadnym problemem. Może problemem z perspektywy tej naszej niegotowości na to doświadczenie jest. Natomiast jeśli masz gotowość albo czujesz to mocno, że chciałbyś się z tym zmierzyć, to ten masaż czy ten kurs Lomi Lomi Sensual Dance jest właśnie dla Ciebie.
Ponieważ w tej nagości, tak jak w nagości na przykład na plaży naturystów, nie zadziewają się kontakty seksualne między ludźmi, tylko zadziewa się natura. Na plaży naturystów ludzie doświadczają wolności, lekkości, świeżości i połączenia przede wszystkim z naturą, czym niewątpliwie dla mnie masaż Lomi Lomi jest. I też wiem doskonale, że masaż rdzenny Lomi Lomi nie był wykonywany z chustą. To on jest nam, e, nam pokazywany w taki sposób, żeby był łatwy w tym regionie, w tej części świata, łatwy do, do przyjęcia. Natomiast naturalnie Hawajczycy z nagością nie mieli żadnego problemu i też nie mieli potrzeby, żeby masować się z chustą, bo to było dla nich coś naturalne. Dlatego ja chcę pokazać Wam masaż Lomi Lomi, który jest czymś naturalnym w pracy z nagością, w objęciu tej nagości, ukochaniu jej, zobaczeniu siebie w tej nagości i doświadczeniu tego, moim zdaniem, niezwykłego, prawdziwego dotyku, w którym zadziewa się po prostu wolność, miłość, akceptacja i radość. Jeśli masz ochotę na to, żeby nauczyć się puścić formy masażu, żeby nauczyć się tańczyć z masażem, żeby nauczyć się, mm, na czym polega przepływ poprzez nasze ciało i kontakt energetyczny z drugą osobą, jeśli masz ochotę uwolnić się i dawać też tą wolność innym ludziom, to zapraszam Cię na to szkolenie.